Dzień dobry bardzo w naszym pierwszym świątecznym
Vlogu.
Dziś razem z Przemysławem, tu oto obecnym, chcemy Was zabrać do naszego małego świata, w którym będzie czas przygotowań do Bożego Narodzenia. Pokażę nasz piękny kościół od wewnątrz. Wspólnie zapakujemy prezenty, znaczy się Ty zapakujesz.
Tak.
Będzie czas na refleksję i pochylenie się nad tradycjami w naszym domu. Niech to będzie chwila, która wprowadzi w Was atmosferę miłości, radości i Bożego pokoju.
Zapraszamy!
Zrobiło mi się bardzo ciepło na serduszku, kiedy roraty były prowadzone pod przewodnictwem świętego Wincentego a Paulo. Nie zwracajcie uwagi na te serduszka, bo dzieci były więcej razy, tylko im się po prostu nie chce tego przyczepiać. Zapominają o tym. No, ale święty Wincenty a Paulo to jest taki bliski nam człowiek, ponieważ Józef ma po nim drugie imię i bardzo lubię tego świętego. On jest patronem dzieł miłosierdzia w kościele, więc można sobie coś tam o nim poczytać. Bardzo inspirujący człowiek, do czego z serca zachęcam. Roraty są robione, przynajmniej w naszej parafii, w myśl drogi sugerowanej przez gościa niedzielnego. Takie serduszka właśnie dostają, które, tak jak mówię, w naszym przypadku przyczepiają albo i nie. W naszym kościele też jest tradycja losowania Dzieciątka Jezus, figurki Dzieciątka Jezus do domu na jedną noc. Jest takich figurek 3, a żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba napisać na serduszku dobry uczynek z danego dnia i wtedy jest losowanie spośród takich osób i każdy ma szansę upiększyć żłobek Jezuskowi małemu i jest bardzo ciekawie. Nasze dzieci już któryś raz wylosowały, no i już. Jak widzieliście, choinka wjechała. Mój bohater domu przytargał ją osobiście z lasu. Mało tego, ją sam odciął, wyciął mój Przemysław.
W tym roku wymyśliłam kawowe bombki. Wsypałam ziarna kawy. Już od samego pakowania robiło się bardzo miło. W zeszłym roku były malowane aniołki. Oprócz tego mamy jeszcze kwiatowe bombki. Suszyłam kwiaty i wkładałam je do środka. Wygląda to pięknie na choince. Te światełka, które widzicie, to dla mnie coś więcej niż tylko dekoracja. One przypominają mi o tym, jak wiele mam. Patrzę na nie i widzę w nich miłość, ciepło, pokój, spokój i wszystko to, co najlepsze, co daje mi moja rodzina. W tym roku postanowiłam podejść do dekoracji trochę inaczej, a mianowicie zawsze mieliśmy klasyczne ozdoby, ale teraz odważyłam się na coś bardziej nietypowego, coś romantycznego, tak jak tutaj ten mały wazonik z kwiatkiem, z ozdobami, z tymi lampkami.
Tak nietypowo światełek jest dużo, bo nasza choinka ich nie pomieściła, a tak naprawdę nie chciałam na nią dawać takiej ilości światełek. I ten blask sprawia, że czuję większą radość i taką wdzięczność za to, co mam, za to, co jest. Dzięki mojemu mężowi, dlatego że przypomina mi każdego dnia, że mamy siebie, za dzieci, które wypełniają nasz dom śmiechem i beztroską, za to, że mogę być tutaj teraz w tym miejscu, w którym jestem. No i co? Przyszedł ten moment pakowania prezentów pod choinkę. Oczywiście herbatka w świątecznym już kubeczku, a jakże. Co tu mamy ciekawego? Takie łyżki kupiłam, słuchajcie, w Pepco. Myślę, że odbiorcy będą zadowoleni, przynajmniej ja sama bym się ucieszyła z takiego prezentu. Nadmierna ilość czekolad, może wiesz, albo i nie. Mój mąż kupił kiedyś 14 czekolad i tak schodzimy ze Stanów, więc myślę, dorzucę komuś do prezentu. Tutaj mamy taki starter dla małego elektryka. Myślę, że ktoś tu się bardzo ucieszy. Sznureczek musi być oryginalny. Zestaw dużych kosmetyków. Takie wielkie pudło zamówiliśmy. Mega fajne, bo z naszej ulubionej firmy są to kosmetyki. A tak fajnie spakowane i taki super zestaw. Tutaj mamy takie super pudełeczko. Myślę, bardzo fajne, kiedy chcemy dać jakieś złocisze młodemu człowiekowi, któremu nie wiadomo co kupić, więc taka skryteczka super. Więc to wymyśliłam. Miodziki muszą być. Kupiłam dużo z naszej tutaj pszczelarni, chciałam powiedzieć, ale od naszego dostawcy, który nam zawsze wozi miody. Gospodarstwo pasieczne Pszczeli Ogród, a to już nieraz mówiłam, nie jest tajemnicą, że bardzo polecam. Szklanusie, bo to jest taki uniwersalny prezent, myślę. Skarpetki świąteczne muszą być, wiadomo. Tutaj mamy taki zestaw. Kupiłam w Pepco taki zapach, mega fajnie pachnie, a nie chcę wiedzieć, co będzie po otwarciu, bo on sam tak pachnie. Także tutaj flaszka musi być, ja się śmieję, ale to z manufaktury warmińskiej, olej z czarnuszki. No i także to są takie rzeczy. Coś ubraniowego musi być. Tak, bardzo fajnej jakości sweterek. No nie wiem, w który papier jeszcze zapakuję, ale generalnie coś wybiorę. Tutaj oczywiście muszę pakować osobom, które coś zamówiły. I tak mi się wszystko to łączy. No ale myślę, będzie to jakoś ogarnięte. To jest tylko część rzeczy.
Co jeszcze u nas ciekawego? Lubimy nabijać pomarańcze lub mandarynki goździkami. Tak pachnie, tak inaczej. I te pomarańcze najczęściej mogą tak parę dni spokojnie poleżeć. To jest taka nasza tradycja okołoświąteczna lub jak chcemy zrobić jakiś jesieniarski miły wieczór, więc przy okazji taki life hack, żeby zrobić coś miłego. I chyba rok w rok robimy coś nietypowego na choinkę, mianowicie tutaj jakieś aniołki, które były na nagraniu, to były specjalne gipsowe aniołki kupowane, tam cała procedura malowania. W tym roku wymyśliłam bombki z suszonymi kwiatami w środku lub z kawą. Bardzo fajny, oryginalny pomysł, myślę. Tak inaczej, nie tylko skupienie się na tym, co jest dostępne w sklepie, ale coś zrobienie, coś z niczego po prostu, więc mega mnie to ucieszyło. Dzieci sobie też podekorowały odpowiednio. Dzieci mają też swoje choinki. W tym roku na razie mamy taki status, że jedna jest jeszcze w ogóle nie ubrana, tylko zafoliowana. Więc czekam. Może być tak, że w zeszłym roku, tak jak, może być też tak jak w zeszłym roku, że nie będzie ubrana. No i trudno. To, że prezenty najlepiej pakuje Przemysław, to było widać w nagraniu. To znaczy ja nie nagrywałam siebie, bo wiedziałam, że to będzie trochę bardzo długo trwało Nie umiem, nie mam cierpliwości do klejenia, do taśmowania, do układania, do zwijania. No, tak już jest. No. Nie możemy być we wszystkim idealni, prawda? Jeśli chodzi o prezenty pod choinkę, u nas zwykle są to prezenty praktyczne, ale z jakąś taką nutą czegoś troszkę lepszego. No nie będę zdradzała, bo to też nie o to chodzi, żeby gdzieś tam tutaj za bardzo wszystko opowiadać. Natomiast bywają to ubrania, takie, które byśmy normalnie nie kupili. Na przykład lata temu, jak byłam troszkę młodsza, urodziłam już drugie dziecko. Mój mąż na tak poszedł do sklepu i kupił mi sukienkę, to znaczy pod choinkę. I jak otworzyłam, nie dość, że po prostu wow, piękne, w ogóle ekstra, to ona była totalnie dopasowana tutaj, wszystko miała dopasowane, mimo że to była sukienka nie taka rozciągliwa jak ta, tylko taka naprawdę pod rozmiar i taka jeszcze w ogóle zasuwana z tyłu, więc naprawdę musiała być dobrze dopasowana. I on mi to kupił beze mnie na tak, pokazał pani, że mniej więcej tak, więc takie tam żartobliwe. Więc w ogóle szacun dla niego, że umiał już, ledwo byliśmy młodym małżeństwem, umiał to ogarnąć w ten sposób. Więc w ogóle wow, taka ciekawostka pod choinkę. Jakież było moje zdziwienie, jak otwieram to i patrzę, że sukienka taka totalna na wymiar dosłownie i jest dobra. Więc także takie są cuda we Wigilię. Jeśli chodzi o Wigilię, no to u nas jest zawsze 12 potraw, jak nie więcej. Naprawdę. Ale to jest zrobione tak trochę inaczej, a mianowicie jest tak, że gotujemy, nie wiem, 6 zup i 6 drugich dań, przykładowo, bo pewnie u Ciebie wygląda ta Wigilia inaczej, na co innego zwracasz uwagę, choćby żywieniowo. Tylko robimy kombinacje. Na przykład jak mamy barszcz czerwony z uszkami, to drugą potrawą jest barszcz czerwony z fasolą. <laughs> Jak mamy kompot, to kompot z fasolą też jest daniem. Także tak, my lubimy takie tutaj mieszanki i nam to smakuje. Nie dajemy sianka pod obrus. Jakoś tak u nas nie idą pewne tradycje w parze, trochę takie to jest z zabobonami dla nas kojarzące się i sobie to odpuszczamy po prostu. No, my na naszym własnym weselu nawet nie czaskaliśmy lampkami, kieliszkami. Jakież było zdziwienie pani z sali weselnej, że my nie, u nas tego nie będziemy robić. Więc u nas troszkę czasami jest tak inaczej niż w większości, ale trzymamy się tradycji. W tym roku Wigilia taka rodzinna jest u nas. Mega się cieszę, mam dużą otwartość na to. W ogóle w zasadzie wyszłam z tą propozycją i w ogóle zapowiada się fajnie. Będzie najbliższa rodzinka.
Wprawdzie braknie jeszcze jednej rodzinki, no ale to tak nie da się zawsze idealnie. No może się uda w kolejnym roku, latach, nie wiem, spotkać się w takim szerszym gronie właśnie rodzinnym, jak teraz, więc wszystko przed nami. Póki co trzeba celebrować. I a propos celebracji, taka mała podpowiedź. Myślę, że fajną podpowiadajką na przyszłość może być coś takiego, że jeśli robisz imprezę, a na pewno jeśli to jest Wigilia dla osób też z rodzinki, to warto się podzielić tymi obowiązkami, tym gotowaniem na przykład, nie? U nas jest tak, że my robimy pewne rzeczy, od razu zrobiliśmy listę w Excelu, co na tą Wigilię wjeżdża i ktoś się pozgłaszał, kogoś żeśmy przypisali <laughs> do tego i to jest tak, że mamy Wigilię niewielkim nakładem pracy. No dobra, zawsze jest jakiś nakład pracy, bo to nawet jak się robi w domu, no to też wiadomo, trzeba zadbać o to, że trzeba przygotować sztućce, talerze i tak dalej, ale to nie oznacza, że trzeba robić totalnie wszystko, więc można część rzeczy sobie odpuścić. No i wiadomo, angażowanie dzieci to podstawa. <laughs> I ja się śmieję, ale u nas jest tak, że jak jest obiad, jak jemy nawet obiad niedzielny, no to dzieci znoszą, zanoszą, no po prostu w tygodniu taka bieganina. Bardzo miło w niedzielę jest na nich popatrzeć, jak oni przynoszą talerze, składają, potem zbierają. No, także nawet jest tak miło czasami. Grudzień jest zawsze dla mnie taki emocjonalny, taki pozytywnie emocjonalny, jak myślę dla większości, ale dla mnie tak szczególnie, dlatego że w grudniu poszliśmy pierwszy raz z moim jeszcze nie mężem, nawet jeszcze nie narzeczonym wtedy, na mszę. To była Niedziela Radości, która jest trzecią niedzielą Adwentu i do tej pory mam taki sentyment, jeśli chodzi o tą niedzielę. A pasterka za parę miesięcy, nie za parę miesięcy, a pasterka, która zaraz potem miała miejsce, też była naszą pierwszą pasterką i chyba w sumie ostatnią, <laughs> jeśli chodzi o być pierwszą, nie pamiętam. No, także potem była pasterka i to zawsze jest taki, to był nasz początek znajomości, grudzień, także to było takie mocne przeżycie z każdej strony, tak bardzo miło zapamiętałam te święta 12 lat temu. <laughs> Także byliśmy razem na pasterce, byliśmy razem we święta już wtedy, więc było cudownie. I teraz też będziemy razem. Chcielibyśmy Wam jeszcze złożyć najlepsze życzenia.
Życzymy Wam świąt zdrowych jak to awokado i słodkich jak ten miód. Ciepłych jak bożonarodzeniowy kocyk i pełnych miłości jak serce Jezusa narodzonego w Betlejem. Niech radość z Jego przyjścia na świat otula Wasze rodziny.
Niech każde wasze święta będą rozjaśnione pokojem, jaki przynosi ze sobą betlejemska gwiazda. Niech będą przepełnione zapachem choinki świeżo ściętej i przyniesionej z lasu, ozdobionej piernikami. I niech nowonarodzony Jezus, Król nad królami, obdarza was pokojem.
Życzymy Wam, by te święta były proste i spokojne jak dziecięca modlitwa i obfite w dobro jak stół wigilijny. Niech Boża miłość napełnia Wasze serca. Niech Wasze święta będą chrupiące jak pierniczki i rozśpiewane jak aniołowie i pastuszkowie w wieczór Narodzenia Pańskiego. Niech będą błogosławione, pełne błogosławieństwa tego, który przynosi nowonarodzony Jezus.
Niech nowonarodzony Jezus ożywia was swoją radością. Niech Jego miłość, niech miłość Boga, który przyszedł na świat, wypełnia wasze serca. Niech Bóg obdarzy was pokojem, łaską zdrowia, szczęściem bez miary.
Świąt pełnych radości i miłości życzymy Państwu oglądającym.